Zapraszam Was na mecz. To będzie 1/16 finału Ligi Europy, a będzie mierzył się Manchester United z FC Barceloną. Będą grać oczywiście w Manchesterze. A kontuzjowani zawodnicy są Manchesteru aż 5, z tego jeden jest wykluczony z gry za swoje brzydkie zachowanie, które nie wiadomo, czy to jest prawda, czy nie. Na gwałcie jakiejś dziewczyny, nie wiem, jakaś dziewczyna go zgłosiła i oskarżyła go i sprawa się toczy, więc kto wie, może ten Greenwood trafi niestety za kratki. Tego mu oczywiście nie życzę, ale jeśli to zrobił, no to w sumie się nie dziwię. A Barcelona ma dwóch zawodników kontuzjowanych i jeden ma tylko żółtą kartkę. No takim kluczowym zawodnikiem dla Barcelony no to najbardziej jest ten Dembele, Osama Dembele, no ale Pedri też, ale też jest kontuzjowany, niestety. A w United Eriksen, Greenwood właśnie nie gra, Van de Beek, Antony, Maguire i Martial. A mecz będzie dzisiaj o godzinie 21. Więc zobaczymy, kto tutaj wygra, czy Manchester United, czy Barcelona, bo w pierwsze spotkanie oczywiście nic nam nie mówi, bo był remis 2-2. Więc no zobaczymy, kto tutaj awansuje do 1/8 finału Ligi Europy. Sam jestem zresztą ciekawy. No i możecie oczywiście napisać mi, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. Kto wygra, czy Manchester United, czy FC Barcelona? A ty, Sebastian, co uważasz?
Proszę Państwa, dla mnie to jest mecz klasyk, bo Manchester United jest też dobrą drużyną i Barcelona też. No ale w Camp Nou był remis 2-2, więc myślę, że no w Anglii jest trudny teren dla Barcelony, to na pewno. Więc no oczywiście kibicujemy Robertowi Lewandowskiemu. Wiadomo, nasz Polak, rodak, gra niestety albo stety w Lidze Europy, a nie w Lidze Mistrzów, więc no współczuję trochę Lewandowskiemu, ale musiało się dla niego to wydarzyć.
Liczcie na boisku. Walczymy do końca. Zobaczymy, jak tutaj ten mecz rozegra się. Trzymam kciuki, żeby Lewandowski strzelił nam jakąś bramkę. No zobaczymy, jak będzie na żywo. No i w FIFA teraz. To oczywiście ten mecz za chwilę się rozpocznie.
A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Welcome the two teams to the pitch.
Pogodne niebo w Manchesterze, a my na Old Trafford czekamy na świetnie zapowiadające się spotkanie.
Here's how the Red Devils are lining up.
A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim.
Number 1, De Gea. Number 20, Diogo Dalot.
Podobnie jak Państwo liczymy, że będziemy świadkami niezapomnianego spotkania.
Number 19, Raphael Varane.
Manchester United zmierzy się z Barceloną.
Number 23, Luke Shaw.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek.
Number 18, Casemiro. Number 14, Christian Eriksen.
W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Number 8, Bruno Fernandes. Number 10, Marcus Rashford. And number 25, Jadon Sancho.
No to zaczęło się. A oto wyjściowa jedenastka Manchesteru United. W bramce David De Gea, dalej Bruno Fernandes oraz Casemiro zagrają na środku pomocy. W linii ataku Marcus Rashford. Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen, w obronie Jules Koundé, De Jong! I mamy pierwszą bramkę meczu. Mają co świętować.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Goal for Barcelona, number 21, Frenkie de Jong.
I Duma Katalonii prowadzi, może spokojnie pilnować wyniku. Christian Eriksen wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? O, naprawdę, dobra obrona. Rafinha. Robert Lewandowski prowadzi akcję. Może zdecydować się na niebezpieczny rajd. Szansa Lewandowskiego. De Gea! Nie ma bramki. I teraz mamy przechwyt.
Bardzo dobre zachowanie bramkarza przy tym strzale. Nie spodziewałem się, że jest w stanie coś tutaj poradzić, ale obronił wybornie.
Na oklaski przyjdzie czas. Teraz trzeba się... Gol! Duma Katalonii zdobywa bramkę, proszę Państwa.
Rywale teraz ze spuszczonymi głowami ruszają w stronę środka boiska, a na trybunach prawdziwa fiesta. Ależ to była bomba. Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Goal for Barcelona, 21, Frenkie de Jong.
No to mamy 2-0. Z piłką Pedri. Strzela Dembele! I uderzenie zablokowane. Okazja może być groźnie. Czerwone Diabły będą miały teraz rzut wolny. Sędzia dała tylko ostrzeżenie, ale każde kolejne takie wejście będzie karane surowiej. I jest out dla United. Casemiro. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. I teraz Pedri. No to mieliśmy szybki atak jak z podręcznika trenerów.
Mogą tylko żałować, że wykończenie nie było odrobinę lepsze.
Bruno Fernandes. Jadon Sancho. Przyjmuje Sancho. Czerwone Diabły w natarciu. Złapią kontakt. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. Udane wejście, akcja przerwana. Ależ teraz podanie w uliczkę. Zapowiadało się nieźle, ale na zapowiedziach się skończyło. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Muszą teraz wracać, szybko. Dembele! I bramkarz górą.
Substitution for Manchester United.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Coming onto the pitch, number 7, Cristiano Ronaldo.
No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. No i nic z tego nie wyjdzie. Diogo Dalot. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Podanie przejęte. Piłka odzyskana. Mamy korzyść i Barcelona wciąż w ataku. Sędzia puszcza grę. Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną.
No i teraz strata piłki. Zabrakło precyzji, mogą teraz tego żałować. Ter Stegen łatwo broni ten strzał.
Barcelona w swoim stylu utrzymuje się przy piłce, wręcz dominuje. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
Antony. Piłka pod nogami Casemiro. Decyduje się na strzał! A jednak górą Ter Stegen, choć piłka zdawała się być poza jego zasięgiem.
No, kibice teraz się obudzili. Liczą, że może w ten sposób zespołowi uda się zdobyć bramkę kontaktową.
Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Zaczął rozbieg Bruno Fernandes. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Goal for Manchester United, number 8.
Wznowienie gry od środka. Gracze Manchesteru zredukowali stratę. Będą starali się teraz pójść za ciosem. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Barcelona prowadzi z Manchesterem United 2-1 po pierwszej połowie spotkania. Co powiesz o tym spotkaniu, Sebastian FIFA?
No, proszę Państwa, na razie Barcelona prowadzi. Zobaczymy, jak w drugiej połowie się spotkania mecz się rozegra. Liczymy jeszcze więcej goli dla Barcelony, no i oczywiście dla Roberta Lewandowskiego. Więc zobaczymy, jak ten mecz się odbędzie w drugiej połowie. Jak się rozegra.
Na razie Robert Lewandowski nie strzelił bramki, bo jego kolega z drużyny, De Jong, strzelił dwie bramki, a on jeszcze niestety żadnej. Zobaczymy, jakie będzie drugie spotkanie, czy Lewandowski w końcu odpali i zacznie strzelać. Oby odpalił swoją armatę. No i widzimy się po meczu.
Chociaż może jeszcze zrobię tak jakieś może zmiany. Wrzucimy może Torresa za Rafinie i Depaya wrzucimy za Dembele. No i możemy jeszcze wrzucić Kessie za Busquetsa.
Triple substitution for the visitors. Coming off the pitch, number 7, Ousmane Dembele, number 22, Rafinha, and number 5, Sergio Busquets.
Zaczynamy więc drugą połowę spotkania. Duma Katalonii na jednobramkowym prowadzeniu, ale to jeszcze o niczym nie przesądza.
To be replaced by number 14, Memphis Depay, number 11, Ferran Torres, and number 19, Frank Yannick Kessie.
Dobry teraz atak na piłkę. Mało kto ma taki ciąg na bramkę jak Cristiano Ronaldo. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. No i nic z tej kontry nie będzie. Luke Shaw. Piłkę przyjmuje Jadon Sancho. Piłka znowu w ich posiadaniu. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. Lewandowski zdecydował się na akcję indywidualną. Dobrze, zablokowany strzał. A zatem rzut rożny dla ekipy Dumy Katalonii i okazja, by odjechać przeciwnikowi na dwa gole. Dobra interwencja bramkarza, wyciągnął to ładnie. I będziemy mieli jeszcze jeden korner. I już nic z tego rożnego nie będzie. Lewandowski ma teraz piłkę. Lewandowski! No powinni teraz prowadzić dwiema bramkami.
Ależ to była okazja, Tomku. Nie wiem, jak on tego nie wykorzystał. Oby to później się na nich nie zemściło.
Martinez. Odzyskują teraz piłkę. Ronaldo. I na razie zagrożenie wrzutką odroczone. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. No dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Casemiro. Luke Shaw. Jadon Sancho. Prezent dla drużyny przeciwnej. Tylko z jakiej okazji? Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Robią naprawdę sporo, żeby wyrównać. To nie była może stuprocentowa okazja, ale z pewnością widzieliśmy zupełnie przyzwoitą próbę.
Rzeczywiście niewiele zabrakło.
Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. Lewandowski ma teraz piłkę. Znowu gol dla Barcelony. Duma Katalonii odjeżdża przeciwnikom na dwie bramki.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Goal for Barcelona, number 9, Robert Lewandowski.
Na tablicy wyników 3-1. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Can the owner of the green convertible car
Eriksen. Jordi Alba dobrze ustawiony, przejął piłkę.
parked near reception, please return to your vehicle immediately? Thank you.
Dobra presja teraz, mają piłkę. To się nazywa ciąg na bramkę, to pachnie groźną akcją. Ale nic z tego nie będzie, dobra gra w obronie. Piłka opuściła plac gry, wznowimy od bramkarza. Frenkie. Ferran Torres. Przy piłce Memphis Depay. I znowu Robert Lewandowski. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Shaw dostaje piłkę. Co zrobi Bruno Fernandes? Zablokowana teraz próba strzału. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. I za chwilę powtórka z rozrywki.
Substitution for Manchester United.
Rzut rożny.
Coming off the pitch, number 14, Christian Coming onto the pitch, number 17, Fred.
Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. Shaw dostaje piłkę. Odgrywa do Jadona Sancho. Szansa na kontakt. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco. A więc mamy 3-2.
Ferran Torres z piłką. No i ładnie teraz przechodzi do środka pola. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej 2 minuty. No i gwizdek pani arbiter zatrzymuje tę akcję. Ktoś tam się zagapił, kto inny się pospieszył z dograniem. Ale najważniejsze, że sędzia czuwała.
Pomysł był dobry, zabrakło cierpliwości.
Czerwone Diabły nie dają za wygraną. Do końca już naprawdę niewiele. Nie chcą tutaj przegrać. Ter Stegen, ależ interwencja! Rzut rożny, a czasu na wyrównanie mają coraz mniej. Muszą to mądrze rozegrać. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Barcelona wygrywa to spotkanie.
To było ważne zwycięstwo, bo wywalczone w pocie czoła na pewno nie przyszło łatwo. Na czymś takim można budować morale zespołu.
No i gra ruszyła.
Zapraszam Was na skrót meczu. Widzimy się po skrócie meczu.
De Jong! I mamy pierwszą bramkę meczu. Mają co świętować. Na oklaski przyjdzie czas. Teraz trzeba się skupić. Gol! Duma Katalonii zdobywa bramkę, proszę Państwa!
Rywale teraz ze spuszczonymi głowami.
No to mieliśmy szybki atak jak z podręcznika trenerów. Złapią kontakt. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do...
Muszą teraz wracać szybko. Dembele! I bramkarz górą. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła piłka pod nogami Casemiro. Decyduje się na strzał! A jednak górą Ter Stegen, choć piłka zdawała się być poza jego zasięgiem. Zaczął rozbieg Bruno Fernandes. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu. Dobrze, zablokowany strzał. A zatem rzut rożny.
Dobra interwencja bramkarza, wyciągnął to ładnie. I będziemy mieli jeszcze jeden korner. Lewandowski ma teraz piłkę. Lewandowski! No powinni teraz prowadzić dwiema bramkami.
Ależ to była okazja, Tomku. Nie wiem, jak on tego...
Lewandowski ma teraz piłkę. Znowu gol dla Barcelony. Duma Katalonii odjeżdża przeciwnikom na dwie bramki. Zablokowana teraz próba strzału. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj...
Odgrywa do Jadona Sancho. Szansa na kontakt. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie... Ter Stegen, ależ interwencja!
No i koniec meczu. Barcelona pokonuje Manchester United 3-2. Co za mecz, co za emocje tutaj w tym spotkaniu były. To po prostu coś nieprawdopodobnego. Ile tutaj było szans na strzelenie bramki? I jedna, i druga drużyna miała dużo okazji. Oczywiście no, padły tylko w całym meczu padło 5 bramek, a mogły paść więcej. Gdyby oczywiście te szanse były wykorzystywane przez zawodników obu ekip. Zawodnikiem oczywiście został meczu Frenkie de Jong, więc 8 na 1. Lewandowski dostał jakiejś dobrej oceny, 7 na 8, ale moim zdaniem tutaj zasługuje co najmniej na ósemkę. No ale tak FIFA ocenia zawodników. No i co? Ze mną był Sebastian FIFA.
Cześć i do zobaczenia na kolejnych oczywiście odcinkach. Też oczywiście zapraszam do mnie, bo też mam parę materiałów właśnie z UEFA Champions League, z UEFA Europa League i UEFA Conference League. Więc zapraszam też do
A teraz Sebastian, powiedz nam, co uważasz na temat tego spotkania? Jak ci się to spotkanie w głowie podobało?
No proszę Państwa, ważniejsze jest to, że Barcelona gra dalej. Brawo dla Roberta Lewandowskiego.
No i zobaczymy, jak z kim zagra Barcelona w następnej rundzie 1/8 finału. Kogo wylosują, sami się dowiemy. Więc no, mecz był ciężki, wiadomo. Przy takiej publiczności Manchesteru to pewnie Barcelona pewnie też była, ale no, najwięcej kibiców to było na Old Trafford, wiadomo. Ale ważne dla Barcelony przed nimi. Teraz no muszą grać oczywiście dalej. Zobaczymy, jak będzie na żywo. No bo mecz na pewno jest bardzo ciekawszy. Nie wiem, jak wy o tym myślicie, ale to jest moje zdanie.
Ja tutaj myślę, że Barcelona wygra, a jak będzie znowu remis, to oczywiście liczę na dogrywkę, no i na karne, żeby było ciekawie. No i ale myślę, że awansuje Barcelona mimo wszystko, ale to się okaże. Dzisiaj ten mecz będzie o 21:00, więc dowiemy się zresztą, kto awansuje dalej, jak to pojedzie do domu. Jak się Wam to spotkanie podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie swoim okiem, no i napiszcie, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. Zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z moim kanałem, żebyście nic nie przegapili. I oczywiście wpadajcie też na kanał Sebastiana FIFA. On tam ma przeróżne materiały związane właśnie z piłką nożną. Takie są statystyki po tym spotkaniu. A bramki, jeśli chodzi o bramki, no to strzelał Frenkie de Jong. Dwie bramki strzelił w 5 i 13 minucie spotkania. No Bruno Fernandes strzelił z karnego w 44 minucie spotkania. Tylko jedną bramkę strzelił Manchester United, ale jeszcze strzelił Antony w 87 minucie, a Robert Lewandowski dobijającą bramkę w 69 minucie spotkania strzelił na wagę zwycięstwa Barcelony. No i co? Trzymajcie się do następnych materiałów z Ligi Europy. Oczywiście wszystko się dowiemy po losowaniu par 1/8 finału Ligi Europy.
No i trzymajcie się.